Rola humanistów na uczelni, takie połączenie nauk społecznych, nauk humanistycznych ze środowiskiem technicznym rodzi nowe rzeczy, nowe specjalności, nowe techniki. No, na przykład jest rzeczą oczywistą, że techniki multimedialne to właśnie taki przykład połączenia z jednej strony technik socjologicznych, z drugiej strony z czystym inżynierskim podejściem do zawodu.
To była taka główna myśl, jak połączyć właśnie humanistykę z techniką. I myślę, że nam się to udało jakoś. No, dowodem na to jest ocena komisji akredytacyjnej. W tym roku przyjechała po 5 latach komisja i proszę zobaczyć, jest ocena, że socjologia jest znakomitą wizytówką AGH. My się tym chwalimy, no dlaczego się mamy tym nie chwalić?
Chcemy sprawdzić, jakie jest postrzeganie naszych studentów przez samych siebie i ewentualnie, jeżeli ktoś nie jest naszym studentem, to co wie na temat naszej uczelni. To jest akurat super moment, żeby przeprowadzić takie badanie, bo jak pewnie wiecie, mamy jubileusz 90-lecia naszej uczelni, czyli dobrze byłoby sprawdzić, jak jesteśmy przez naszych studentów i przez młodych ludzi w Krakowie odbierani. Od czego byśmy zaczęli?
Przede wszystkim od tego, czy znana jest marka AGH.
A może poprosilibyśmy o skojarzenia z uczelnią, prawda, które się pojawiają jako pierwsze. Czy znają mniej więcej proporcje, jakie są między kobietami a mężczyznami na naszej uczelni? Czyli odsetek kobiet, tak? Zapytajmy też o nasz wydział, czy on w świadomości funkcjonuje, czy nie. Najpierw pytamy o jakie są motywy przyjścia, potem zapytamy pewnie, co sądzą o swojej uczelni, czym się wyróżniamy od innych studentów. No i trzeba by chyba zapytać o to, czy nasi studenci wiedzą, że jest jubileusz. To co, potrzebujemy czegoś jeszcze?
Myślę, że to wystarczy.
Pierwsza sprawa, która nas interesuje, to wizerunek naszej uczelni, czyli Akademii Górniczo-Hutniczej, wśród mieszkańców Krakowa. Drugi problem badawczy, który warto byłoby, żebyśmy zbadali, to jest kwestia autooceny i naszej uczelni, i bezpośrednio naszego wydziału w oczach naszych studentów. Podzielimy się, część Państwa pozostanie w ramach tutaj miasteczka studenckiego, a część Państwa ruszy w stronę Krakowa.
Mógłbyś wymienić znane Ci uczelnie wyższe w Krakowie?
AGH, Jagielloński.
A wiesz o tym, że na AGH jest Wydział Humanistyczny?
Wiem.
Dobra, dzięki wielkie za ankietę.
Proszę.
Humanistyka jest tutaj tylko jednym z elementów uzupełniających właśnie wizerunek Uniwersytetu Technicznego. Moją ideą było, żeby budować mosty, pomosty między wschodem i zachodem. I my nawiązaliśmy kontakt najpierw z uczelniami niemieckimi, to był taki pierwszy krok, a drugi później z Ukrainą. Poznawali się wzajemnie, rozmawiali i myślę, że to... Proszę bardzo. A właśnie, a pan z Ukrainy. Proszę bardzo, proszę tutaj spocząć. Ja przeczytam to, dobrze? Mhm. Panie Andrzeju, to ja tutaj napiszę, tak jest. Socjologia na AGH cieszy się dużym zainteresowaniem i to się wyraża w ilości kandydatów na jedno miejsce, która oscyluje cały czas między 10 a 11, co pozwala nam dokonać właściwej selekcji. Stąd nasi studenci są po prostu bardzo dobrzy, z czego my się cieszymy.
Czy wiesz, jaki odsetek kobiet studiuje na AGH?
Nie mam pojęcia, ale jest tego, i wiem, że odsetek jest coraz większy.
Na naszej uczelni w tej chwili studiuje około 30% dziewcząt. Ja obserwuję, że ta liczba studentek rośnie i to jest dobry trend. My temu, jak powiedziałem, sprzyjamy. Często bywa tak, że ktoś skończył jakiś kierunek humanistyczny, a potem zaczyna się zajmować informatyką. No oczywiście to lepiej jest chyba, żeby od samego początku tą informatykę studiował na takim czy innym poziomie, ale żeby ją studiował.
W jednym zdaniu o mojej uczelni?
Najlepsza uczelnia w Polsce, bardzo cieszę się z tego wyboru.
Oferuje dobre wykształcenie.
Myślę, że pracę będę miał zapewnioną.
No, jestem z niej dumny.
Szeroki czy tam wachlarz wydziałów.
Socjologia na AGH jest taka bardziej właśnie, można powiedzieć, nowoczesna. Daje jakieś takie większe możliwości w dziedzinie mediów, reklamy, public relations. Mnie interesowała nie taka ścisła socjologia, tylko właśnie socjologia w połączeniu z innymi dyscyplinami, antropologia kulturowa albo właśnie film.
Wydział Humanistyczny na uczelni technicznej nie jest to może już takie dziwne skojarzenie. Przedmiotem jego zainteresowania stały się media. No i tutaj już zaczynamy być dość blisko tego obszaru zainteresowań, który jest związany z moją osobą. To, co robię jako wykładowca na uczelni, jest uzupełniane tym, co jako organizator i programista festiwalu filmowego Etiuda i Anima realizuję przede wszystkim w macierzystej rotundzie. Z roku na rok rodziła się taka idea, żeby stworzyć festiwal, który by się zajmował promocją twórczości studentów kształcących się w fachu filmowym, ale jeszcze nie będących zawodowcami.
Welcome Welcome.
Welcome.
Zapraszam na
Etiuda and Anima in Kraków.
Siedzimy akurat w takim gronie, które jest dość doświadczone, jeśli chodzi o organizację właśnie i udział w festiwalu. Mam na myśli tutaj Paulinę, która ma niemałe doświadczenie w ocenie filmów. A z kolei Adrian w ramach koła w gruncie rzeczy prowadzi pan rodzaj takiego autorskiego programu związanego między innymi z językiem filmu. To jest wyraźny postęp w stosunku do tego, od czego zaczynaliśmy, prawda?
Nasi studenci działają w trzech kołach naukowych, są bardzo aktywni, podejmują wiele interesujących inicjatyw, rokrocznie przygotowują wraz z panem doktorem Zmudzińskim festiwal Etiuda i Anima. Prowadzą też badania socjologiczne i kulturoznawcze w różnych obszarach życia społecznego.
Nasze spotkanie dzisiaj podzielimy sobie na dwie części. W pierwszej ja zaprezentuję Państwu wyniki naszych badań. W drugiej części spróbujemy się zastanowić nad tym, jak te wyniki wykorzystać w promocji naszej uczelni i co nasi studenci myślą o swojej uczelni. Nasza uczelnia spełnia ich oczekiwania, gwarantuje dobrą przyszłość, daje perspektywy zatrudnienia. Studenci, zastanawiając się, co wyróżnia ich od innych studentów krakowskich uczelni, przede wszystkim zwracali uwagę na to, iż wyróżniają się swoją innowacyjnością, pomysłowością, co skłoniło naszych studentów do tego, żeby rozpocząć studia na Akademii. Oferta edukacyjna i profil kształcenia, wybitni wykładowcy. Jaki jest wizerunek naszej uczelni wśród ludzi spotkanych na ulicy. Wszyscy badani potrafili rozszyfrować skrót AGH, czyli nasza uczelnia jest dosyć dobrze rozpoznawalna. Kojarzymy się społeczeństwu Krakowa z tym, że kształcimy inżynierów.
Spróbujmy się zastanowić, jak wyniki, jak dane, które dzisiaj dzięki Państwa pracy udało się uzyskać, moglibyśmy wykorzystać po to, żeby promować naszą uczelnię w świadomości społecznej.
Bardzo ważne jest to, że uczelnia techniczna z AGH kojarzona jest z pragmatyzmem, z jakimś praktycznym wdrażaniem pomysłów, co też pokazuje, że uczelnia wychodzi naprzeciw oczekiwaniom pracodawców.
Jest tutaj to miasteczko studenckie, cały nasz kampus jest w bliskiej odległości, po prostu są wszystkie jednostki tutaj wydziału, wszystkie wydziały.
W związku z tym, że wszędzie jest blisko, wszystkie budynki zlokalizowane są praktycznie w jednym terytorium, studenci czują się bezpiecznie, czują taką solidarność, więź ze sobą.
Te wszystkie czynniki, które tutaj wymieniliśmy, bogata oferta, bezpieczeństwo, wpływają <clears throat> na prestiż uczelni.
Proszę Państwa, mamy w takim razie kilka głównych punktów. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak postarać się rzeczywiście zastosować je w praktyce. Na dzisiaj dziękuję.
Jak na młody wydział myślę, żeśmy się właśnie jakoś sprawdzili, a przede wszystkim to, co myślę jest ważne, że cieszymy się zainteresowaniem ze strony studentów.